O! Witamy serdecznie! Zobaczcie, gdzie my tu trafiliśmy. Jest z nami Mirek, jest Hubert i już wam pokazuję, gdzie my się znaleźliśmy dzisiaj. O, przybliżę, żeby wszyscy wiedzieli. Jesteśmy w Kartuzach, okręg gdański, jezioro Klasztorne Duże. Dobrze, plan jest taki, że będziemy wędkować spinningowo najpierw, a później sumowo. Więc jesteśmy na suma, jesteśmy na spinning, później grunt. Będziemy gdzieś do pierwszej w nocy, będziemy też jutro, będziemy też w niedzielę i zobaczymy, co z tej wyprawy nam wyjdzie. Mamy przepiękną, przepiękną łódkę. Łódkę drewnianą. Mirek tutaj nam przygotowuje. Zobaczcie, mamy mega, mega fajną łódkę i będziemy zaraz wędkowali. Jesteśmy w Kartuzach. Będziemy próbowali złowić sumy.
Gdzie powiedziałem agrafki, to ja cholerę bagnesów nie widziałem.
Na razie Hubert bawi się tu z białorybem.
Troszeczkę większy.
O, mamy jedną wędkę sumową. Znaczy taką karpiową bardziej.
Weź mi powiedz jedno, czy regeneratora można
O, jest wujek Zenek, wujek Mirek.
Chciałbym regeneratora jak najcieńszego.
Jeziorko się tak prezentuje. Mamy łódkę, mamy wszystko.
To będą urządzali.
Tam jest wywózka już
Bardzo cienki regenerator.
na suma. Uwaga. O, siedzi. O, siedzi. Drugi kaszubski okoń. Uwaga.
Ja mam RT.
Drugi kaszubski okoń na wyprawie. To jest taki drugi kaszubski okoń. Karaluszek.
Ja tylko stamtąd miałem branie, nie? Pa.
Wyciągnął to całą gumę. Drugi.
Bo ale miałem strzała. Odprowadził mi. Kolejny podpłynął, pa. Stój!
O, stój.
Proszę, wujek. Okonie!
Stój, okonie.
No dobra, spokojnie, troszkę odpłynęli, nie?
Musimy odpłynąć. No coś tam reagują na to.
Całe stado okoni miałem. Jest to okonek.
No, ale zobacz. Zjada całą.
No jest kółeczko.
Całą jaskółeczkę zjadł. Kaszubski okoń. Pokażemy. Kaszubskie okonie. Ale pierwsze branie miałem takie, jakbym miał większego. Przydzwonił ładnie.
Ale masz taką babę
A, mocno to chyba nie.
Jest pierwszy. O, ale...
Ale powiem ci, że jaskółki tu zawsze robotę robią.
Tak?
Tak, bardzo. Świadomość klepki.
O, kurna.
To się interesuje klepki. No jest czerwony, tylko odbija.
Wyhaczyć go nie mogę, no nie.
No co tam znowu? No proszę, proszę. No trzecie, trzecie.
Kury. O!
No nie, ja do niej mówię, ale ładne pieski.
<laughs>
Ej, ja mówię, tak?
Ale rbrzanka mu leci. Jest.
No, tam się.
O, no, siedzi.
Siedzi? Ładny?
Uj, jaki byk.
Co za byk!
Jeszcze nagrało się.
Co za byk. Kaszubski. Kaszubski byk.
Nagrało.
Kaszubski byk Huberta.
Dzisiaj Daniela ma przynętę, będziemy testować wszystko.
O nie. Gumę oddawaj, draniu.
I to nowa, i to od Daniela.
Zadzwonił.
Pan Danielek ma rybkę.
Ale zostaw to ty, to będzie ale szczupak.
Jest podbiera. Nie ma. O panie.
Ale mi przydzwonił.
A może fajna ryba być.
Ale masz podbierak.
Może być fajna ryba.
Nie no, to spokojnie, spokojnie.
Ohohoho.
Ale mi coś przydzwoniło.
Sander to był, ale to jest szczupak.
Oby sam. Szczupak.
Szczupak,
Ajajaj.
Kaszubska wyprawa. Ale jest, zobacz.
Popatrz trochę.
Nie. A idź pan z tym. Idź pan z taką.
Ale poszedł. To idź pan.
Ale jest.
Jest. Piękny szczupak.
Pięknie i o to chodzi.
A wujek mówił, że rybów nie ma.
Kaszubska wyprawa. O, zobaczcie, co się dzieje.
Wędka fajnie pracuje.
Ile to 60.
60, taki szczupaczek.
A.
O, wypięcie.
Szczupek. Ty, ale mi przydzwoniło.
Patrzcie, piękny dzień. O, Mirek pokazuje mojego szczupaka.
Nie no, 50 fajna.
60.
No mów o swojej zdobyczy.
Jest pierwszy kaszubski szczupaczek. Wyprawa udana, pierwszy dzień. Zobaczcie, już go wypuszczamy.
Kurde, pokrowiec. O, jest kolejny.
Mówię, sandacz przywalił, nie?
No, na moją gumkę. Ja wiedziałem, że ją założę, już będzie branie.
Nie rozwalił szczupak.
Czasami tak jest, nie?
No.
Nagrywaj.
Nagrawka w nozdrze.
Wbijamy w nozdrze.
Zapinamy.
Mhm. A, to tak to się działa.
No, widzisz?
Kotwiczka idzie widzisz, wyprostowana, ale zostawiasz luz.
Tu, na tył.
Żeby ten przypomniał trochę luzu, bo przy zarzucaniu, jak ciśniesz tym, może się naprężyć i zerwać ci kotwicę, nie?
No.
Mhm.
Mhm.
Przebijasz, zarzuć.
No dobra.
No to dawaj.
A dokąd rzucać?
Nie musisz daleko.
Dobra. O kurna.
No ale tak około 20 metrów myślę.
A to na spokojnie 20.
Mocno, prosto.
20 metrów.
Dobrze. Jesteśmy na wysiadce karpiowej. Niestety nic nie bierze. Jest Hubert, który tutaj czuwa od godziny 22. Ile było brań? Zero brań było. Było jakieś popykanie i tak dalej. Więc na razie pierwszy wieczór nie było suma. Jest tylko dobra impreza.